Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Otóż wielu w dzisiejszym czasie świata zupełnie niepotrzebnie myli ładność duchową z autentycznością i prawdziwością życia. I tak oto, gdy wydaje im się, że wibracja jest brzydka, nieprzyjemna, oczyszcza sprawy z przeszłości, które zupełnie nie pasują już do dzisiaj. Tak oto wydaje im się, że należy tego unikać. I jest to brak zrozumienia, a może i nawet coś gorszego, brak odwagi. A to zobaczcie, każdy, kto dotyka spraw trudnych, może przejść zapachem tych spraw. Kojarzy się z tym. W dziejach świata wydał swój czas na to, a nie na coś innego. Przesiąknął się z tym. Czy to złe? Czy zatem wszystkich egzorcystów należy wrzucić tam, gdzie to, co wysłali? Co wyrzucili z ziemi? Co jak w piosence Maxa Romeo zupełnie poza nasz wymiar swoją mocą zrelokowali i dzięki ich, a wypadałoby powiedzieć naszej sztuce, tak oto świat już wolny od szatana. Tak oto zobaczcie. Gdy jesteście w oburzeniu, jesteście w mocy. Nawet gdy jesteście w rozpaczy, jesteście w mocy. Gdy jesteście w miłości, jesteście w mocy. Gdy jesteście we wściekłości, jesteście w mocy. Wszystkość Ciebie to wszystkie aspekty Ciebie zjednoczone w całość. Zebrane pod Twoim imieniem i nazwiskiem jak pod jedną flagą, mające wspólny mianownik. Ciebie. I tak oto Ty, miłosierny, zapewne użyjesz innych narzędzi, zdobędziesz się na inne działania niż Ty wściekły. I oczywiście Twoim wyborem, miarą Twojego rozwoju, decyzją Twojego światła, jakim sobą siebie postąpisz. Czy poważysz się na działanie przeszłe, wpisane w instynkt, dawne, a wypadałoby nawet powiedzieć gęste i niskie. Czy też posłuchasz swojego światła? Zobaczysz, zupełnie nie angażując w to emocji niskich, jak wiele możesz zwyciężyć w tej sytuacji i którędy. I tak oto podążysz. Już nie jak postać w grze, odczuwająca wszystkie ciosy, a jak ten, który prowadzisz całą rozgrywkę, a nawet więcej. Możesz wyłączyć komputer, wyjść na zewnątrz, zobaczyć księżyc w pełni i odetchnąć świeżym powietrzem.
Tak oto jesteś w mocy. Kiedy próbujesz unikać wszystkich stanów siebie, które nie są wzniosłe, które nie pachną najwyższym honorem, które nie są piękne, a magię uprawiasz tylko i wyłącznie wtedy, gdy czujesz się w uniesieniu w najwyższe światło siebie. Jest w tym oczywiście pewna godność. Jest w tym oczywiście pewien styl. Nie sposób tego nie docenić. Lecz nie sposób również nie zauważyć, że dziś potrzebny jest każdy, kto może działać. Każdy, kto ma odwagę, by działać. To właśnie teraz należy powiedzieć, że to już nie są ćwiczenia. To czas ostateczny, czyli docelowy. A więc przespanie tego czasu z jakiejkolwiek pobudki, czy szlachetnej, czy mniej szlachetnej, czy to wmówiona skromność, czy prawdziwa nieśmiałość, czy to wrażenie, że należy do tego jeszcze dowydarzyć się, douczyć, dorosnąć sobą. Cokolwiek cię powstrzymuje teraz, rozpuszczam to w świetle i w twojej obecności rozpuszcza się i każda z twoich blokad zaprzestaje istnienia w tu i teraz, abracadabra. I tak oto koniec czasu twych wymówek. I w każdym dniu, a czas jest zawsze teraz. I każdy dzień na imię ma dziś przez dwadzieścia cztery godziny. Wypełnij się wspaniałością siebie. Tak jak życzysz sobie swoją duszą. Tak podąży umysł, tak ciało da radę. Ale zestrukturyzuj się właśnie na to. Mierz bardzo wysoko. Zaufaj sobie w swój najwyższy potencjał. Zobacz obiektywnie, na tyle, na ile potrafisz, co możesz i co chcesz sobą wprowadzić w świat. Pamiętaj, będziesz tym sobą siebie, który to wprowadziłeś. Tym, który jako pierwszy to zawierasz. Tym, który rozpocząłeś ten fraktal, wystartowałeś o tym rzeki świata. Bądź odpowiedzialnym czyniącym. Pamiętaj, pracuj wtedy, gdy potrzeba twojej pracy. Nie wtedy, gdy pozwolisz sobie z różnych względów i po wszelkich mentalnych zasiekach i labiryntach, by odpalić świecę. Widzisz, reaguj. Żadnych zadań domowych. Niczego na później. Czas jest teraz. Czas jest zawsze teraz. Miejsce jest wszędzie tutaj. Działaj. Jesteś światłem w działaniu. Bądź żywym światłem w działaniu. Abracadabra.